Koniecznie zapoznaj się z moim przypiętym pod tym odcinkiem komentarzem, szczególnie jeżeli to wideo nieźle namieszało Ci w głowie. Obserwując w trakcie montowania moje przeskoki myślowe, moją swobodną gonitwę myśli, czasami zastanawiam się, słowami Tomasza Lisa, jak ci biedni ludzie mają cokolwiek z tego zrozumieć. Albo jak ten biedny Szymon ma pojąć, o co ja się go właściwie czepiam. Ale mimo wszystko miłego oglądania.
Zapewne większość z Was zgodziłaby się z twierdzeniem, że najlepsza propaganda to ta, której nie widzimy. Lecz zapewne również wiele z Was roiłoby sobie, że mogą być sytuacje, w których propaganda nie istnieje. Niejednokrotnie tutaj krytykowałem radykalną polaryzację, czy też może absolutyzację pewnych pojęć. Czy istotnie mógłbym zacząć twierdzić, iż wszystko jest propagandą? Czy mógłbym uznać propagandę za pojęcie wszechogarniające? Mógłbym zacząć od twierdzenia, że nie istnieje przezroczysta sygnifikacja. Innymi słowy, że wszystko to, co oznacza coś innego, wpływa już na tego czegoś innego znaczenie. Jeszcze innymi słowy, że znak jest nieodłącznym elementem tego, co ów znak oznacza. Co za tym idzie, nie można byłoby podać tak zwanej absolutnie obiektywnej informacji, ani stworzyć absolutnie obiektywnego opisu. Każdy opis bowiem zawiera już optykę obserwatora. A jak moglibyście podejrzewać po niektórych poprzednich odcinkach na moim kanale, można by się spodziewać, że taka osoba jak ja powie, iż nawet prędzej można byłoby mówić o wtórności opisu względem tej perspektywy. Ale już takie postawienie sprawy prowadziłoby do niezbyt efektywnego wykorzystania pojęć. Jeżeli bowiem mówimy, że wszelka sygnifikacja jest nieprzezroczysta, że każda informacja jest w pewien sposób zapośredniczona, że znaki stają się nieodłącznym elementem tego, co oznaczają, jeżeli wszędzie aplikujemy ten kopenhaski styl myślenia, oczywiście nawiązuję tutaj do tak zwanej kopenhaskiej interpretacji mechaniki kwantowej, to moglibyście zapytać, nadal w duchu moich poprzednich odcinków, dlaczego w ogóle istnieje takie pojęcie jak przezroczysta sygnifikacja? Dlaczego tak naiwnie wymagamy od dziennikarzy obiektywnych relacji? Jest to oczywiste ze względów, o których również mówiłem w poprzednich odcinkach. Tworzymy absolutystyczne modele rzeczywistości, czy też w ogóle jakieś modele rzeczywistości, w ramach których orzekamy, że coś jest prawdą, a coś jest fałszem. Można powiedzieć zatem, że w skali ogólnoludzkiej obiektywności, przezroczystej sygnifikacji, czystych informacji będziemy szukali tam, gdzie nasze ogólnoludzkie postrzeganie jest jak najbardziej uzgodnione. Tam, gdzie tylko szaleńcy widzą coś innego i to również w wykluczającej się względem naszej perspektywie. Innymi słowy, jeżeli 20 osób obserwuje, jak jedna osoba wbija drugiej osobie nóż w klatkę piersiową, to nawet jeżeli nie wszystkie one zgodzą się do tego, czy było to zabójstwo, czy też morderstwo, to wszystkie zgodzą się co do tego, że nóż wbił się w klatkę piersiową, o ile miały dobrą perspektywę. Jeżeli wtedy jakieś media podadzą informację, że nóż trzymany w ręce człowieka A wbił się w klatkę piersiową człowieka B, to wszyscy uznamy tę relację za obiektywną, czyli za absolutnie właściwą podług naszego, jak to mówi się po polsku, zdroworozsądkowego modelu, a wyjątkowo przyznam, że angielski termin common sense lepiej oddaje istotę rzeczy. Common sense, czyli jakby sens wspólny, ten machinalnie przyjmowany model ontologiczny, którego używamy w naszych codziennych interakcjach. Skąd zatem moje twierdzenie o wszechobecnej propagandzie? Z tego względu, że z czystymi informacjami nie spotykamy się prawie w ogóle, a z przezroczystą sygnifikacją pozornie w znakach drogowych, a również nie do końca, bo ich forma wiele mówi o kulturze danego państwa. Już same tak zwane odkrycia naukowe mają swój mocny propagandowy charakter, gdyż modelują nasz common sense, radykalnie odmieniają codzienną rzeczywistość, w której funkcjonujemy, zmieniają nasz tak zwany światoobraz. Słońce jest bogiem starożytnych Egipcjan i jest naszą najpośredniejszą gwiazdą. Obie perspektywy w tym moim specyficznym relatywizmie są właściwe, obie wynikają z różnych porządków, a najdojrzalsze i najbardziej skomplikowane podejście, którego nie będę tutaj omawiał, to próba znalezienia modelu, w którym dałoby się je uzgodnić. Ale co z tą propagandą? O ile można powiedzieć, że nauki przyrodnicze bazowały wprost na przekształcaniu naszego common sense, wychodząc od niego, wychodząc od najpowszechniej przyjmowanych i akceptowalnych doświadczeń, o tyle tak zwane nauki społeczne bazowały i bazują na bardziej szczegółowych modelach kulturowych. Taki relatywizm kulturowy jest bardzo naiwnie traktowany przez część osób o lewicujących poglądach. Mają one tendencję do projektowania tak zwanego spojrzenia znikąd, do stawiania się poza tym porządkiem kultur, do naiwnego abstrahowania od własnej kultury, nie widząc, że relatywizm kulturowy jest specyficznym dla tej właśnie cywilizacji narzędziem. Oczywiście nie dotyczy to wszystkich postmłodoheglistów. Dogmatyczne i w gruncie rzeczy nie narzędziowe, a absolutystyczne podejście do twierdzenia o kulturowym relatywizmie sprawia, że osłabieniu ulega kultura osób stosujących taką naiwną optykę. Polecam mój uliczny wywiad z panem Rafałem. Ale istnieją również innego rodzaju naiwne podejścia. Stąd ten odcinek o propagandzie. Mam wrażenie, że tej innego rodzaju naiwności ulega bardzo często Szymon z kanału Wojna Idei. Było to szczególnie widoczne w jego ostatnich filmach o konserwatyzmie i o monarchii. Powiedziałem kiedyś, że Szymon tworzy miękkie treści i wynika to często z tego, mam wrażenie, że przedstawia dobre i złe strony jakichś idei, jakby operując na jakimś absolutnym polu, które pozwalałoby mu przedstawiać te dobre i złe strony. I oczywiście ogólne dokonywanie takiej absolutyzacji jest słuszne, I nie chcę tutaj formułować względem Szymona zarzutów, jak pewien lewicujący kanał, który twierdzi, iż Szymon wprowadza widzów w błąd, gdyż przyjmuje pewne wyraźne założenia, pozornie pozycjonując się na bezstronność, ale raczej zwrócić uwagę na to, co uderzyło mnie w ostatnich filmach, czyli wyraziste oddzielenie przez Szymona realiów społecznych od sposobu organizacji życia społecznego, wskazanie dominującej roli tego pierwszego nad tym drugim oraz zaprezentowanie tych wszystkich racji widowni, aby to ona niejako rozsądziła. Mam po prostu czasami wrażenie, że Szymon wpada w ramiona pewnego ochlokratycznego kwietyzmu, nie zdając sobie z tego sprawy. Nawet jeżeli jakimś sposobem oddzielimy realia społeczne od sposobu organizacji życia społecznego, czyli na przykład, tak jak zrobił to Szymon, oddzielimy kwestię późniejszego uzyskania samodzielności ekonomicznej przez młode osoby od kwestii zachowania przedmałżeńskiej czystości i wskażemy, że to pierwsze utrudnia aplikację tego drugiego. Tyle, że nie występuje tutaj tak prosty związek, w co mam nadzieję również Szymon nie wierzy. Jedno i drugie jest wyrazem ogółu przemian zachodzących w życiu społecznym i zakreślenie niemalże wynikania jednego z drugiego jest po prostu naiwne. Szymon, przyjmując to chłodne, zdystansowane podejście, tak naprawdę wyraża akceptację dla określonego zwrotu wektora przemian społecznych. Intelektualistyczna subtelność przejawiająca się w próbie opisania, określenia realiów społecznych oraz formułowania subtelnych co najwyżej postulatów opartych na takiej analizie prowadzi tak naprawdę do niemożności przeciwstawienia się pewnemu rytmowi przemian. Można powiedzieć, że w ten sposób Szymon wcale nie wznosi się poza rywalizujące radykalizmy, lecz staje się inteligencką wypadkową ich ścierania się i de facto, pomimo posiadania całkiem niezłych już ku temu narzędzi, odbiera sobie możliwość istotnego wpływania na ten rytm, odbiera sobie możliwość kształtowania tego strumienia. A dlaczego mówię o ochlokratycznym kwietyzmie? Przedstawiając swoje określone przed chwilą przeze mnie spojrzenie na te sprawy i sugerując widzom możliwość samodzielnego rozważania przez nich tych argumentów, w gruncie rzeczy wpisuje się w ochlokratyczny ideał debaty publicznej, w wiarę, iż można tę debatę publiczną uwznioślić. Miałbym nawet na to pewne zabawne określenie, czyli ziemniaczana propaganda. Wszyscy Polacy aktualnie jedzą ziemniaki. My też jemy ziemniaki, tak jak wszyscy Polacy. I będziemy jedli te ziemniaki, więc w Polsce je się ziemniaki. I być może nadal będziemy jedli te ziemniaki. Nie namawiaj ich do ryżu. Namawianie do ryżu jest bardzo radykalnym postulatem.
Podczas gdy widzimy, że większość społeczeństwa woli konsumować ziemniaki. Zatem aplikowanie ryżu ziemniaczanemu społeczeństwu będzie nieskuteczne, ale może minimalne porcje ryżu mieściłyby się w granicach tolerancji. Powinniście sami rozważyć, jakie proporcje ryżu byłyby waszym zdaniem właściwe. Zarówno ci optujący twardo za ziemniakami, jak i ci twardo optujący za ryżem przejawiają stanowiska radykalne. My zaś powinniśmy uważnie obserwować, jak zmienia się ilość ryżu względem ilości ziemniaków na talerzu i co najwyżej rozważać dołożenie jakiej ilości ryżu nie spowodowałoby wymiotów. No dobra, koniec wygłupów. A teraz takie podsumowanie na poważnie. Pod postulatem braku propagandy tworzy się najlepszą propagandę. Nastroje społeczne zawsze będą dążyły do większej egalitaryzacji, więc próba opisywania nastrojów społecznych i rozważania subtelnych zmian w oparciu o nastroje społeczne będzie ostatecznie przebiegała zgodnie z wektorem, czyli egalitaryzm będzie się umacniał. Zatem typowy apel typowego intelektualisty o typowe, rozsądne podejście będzie tylko wzmocnieniem określonego sposobu postępujących w określony sposób przemian. Uznawanie propagandy za demoniczne narzędzie jest wyrazem naiwnego spoglądania na rzeczywistość społeczną. Propaganda nie musi być kłamstwem. Propaganda to promowanie określonych wartości, to promowanie określonej wizji, które co prawda wydarza się zawsze, ale istotnym jest, by inteligentne jednostki, które chcą wpływać na rzeczywistość, miały tego wyraźną świadomość i nie wahały się tworzyć swojej propagandy jak najpiękniej. Tak szczerze mówiąc, mam wrażenie, że to jak zwykle tylko prologomena. Ale tym razem już skończę. Pięknego czasu. Cześć!